Akt erekcyjny podpisany i wmurowany w fundamenty nowej siedziby w strefie aktywności gospodarczej przy trasie północnej.
Każdy swój wkład musi mieć tutaj.
Tak prezentuje się wizualizacja nowej siedziby firmy R&D Tech. To zielonogórska firma zajmująca się sprzedażą i serwisem urządzeń do obróbki metalu, aluminium i PCV. Na rynku działa od 2008 roku.
Maszyny najczęściej rynek polski, również kraje nadbałtyckie, również i tutaj troszeczkę jest też na Ukrainę zaczęliśmy sprzedawać.
Firma rozwija się bardzo dynamicznie, chce nie tylko zwiększyć zatrudnienie, ale stopniowo rozszerzyć działalność o kolejne rynki zagraniczne. Między innymi stąd potrzeba wybudowania nowego centrum. Jak słyszymy, Zielona Góra chociażby ze względu na dobrą lokalizację przy ważnych węzłach komunikacyjnych jest idealnym miejscem do prowadzenia biznesu.
Dlaczego Zielona Góra? Chociażby dlatego, że jest fajną ma lokalizację ze względu na szybki dostęp i logistykę ze względu na Europę właśnie Zachodnią, skąd ściągamy również komponenty. Dodatkowo jest to też miasto, w którym mamy odpowiednie zasoby, chociaż z roku na rok niestety trudniej, jeżeli chodzi o specjalistów w tej branży.
To, że Zielona Góra jest coraz częściej w kręgu zainteresowań przedsiębiorców i inwestorów nie tylko lokalnych i krajowych, potwierdzają dane gromadzone przez Kostrzyńsko-Słubicką Specjalną Strefę Ekonomiczną. W ubiegłym roku w Zielonej Górze sprzedano kolejne tereny inwestycyjne, a w opracowaniu na ten rok już czekają następne przetargi.
8 już lat. Na pewno
Ten teren zaczął się sprzedawać jak świeże bułeczki. Tylko w zeszłym roku wydaliśmy bodajże 6 zezwoleń na prowadzenie działalności gospodarczej na tym obszarze i są to takie firmy jak między innymi ten niemiecki Ideal, potężna firma z branży samochodowej współpracująca z najlepszymi markami samochodowymi na świecie. No i wiem, że do drzwi pukają już kolejni inwestorzy, kolejne tereny są sprzedawane, kolejne tereny są zagospodarowywane.
Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry, podkreśla, że konsekwentny rozwój terenów inwestycyjnych przynosi zamierzony efekt, ale warto też dodać, że w ten konkretny proces inwestycyjny od projektu aż po wybudowanie obiektu zaangażowane są zielonogórskie firmy.
całym nadzorem kierowniczym pod tą inwestycją.
Cieszę się, że są kolejne firmy, które inwestują, które budują swoje zakłady. Jak widzimy, ta strefa się zapełnia, zmienia. Kolejne też chcą rozpocząć ten proces, więc to powód do radości i dumy, że polskie firmy budują, że nasze zielonogórskie firmy budują, że Polacy się rozwijają, konkurują na świecie z największymi koncernami, więc mamy się z czego cieszyć, bo tak naprawdę wieloletni wysiłek przynosi owoce, więc jest coraz więcej firm, coraz więcej miejsc pracy. To, co obiecaliśmy, to zrobiliśmy.
Budowa nowej siedziby firmy R&D Tech ma zakończyć się w sierpniu.